Ja dzisiaj tylko parę słów o tym, co się na bieżąco tutaj dzieje w naszym kochanym stołecznym królewskim Krakowie. Proszę Państwa, no na szczęście jest pewna ulga w tych obostrzeniach. Widać, że dzieci jeżdżą na hulajnogach, ludzie chodzą po plantach. No, policja tak łatwo nie ściga za byle co. Mam nadzieję, że tak będzie dalej i się jeszcze bardziej to rozszerzy. Po prostu wolno już być w parkach, na plantach, skwerkach, w lesie. Byleby go nie podpalić oczywiście. No i widać, że wiosna pięknie wybuchła, prawda? Więc ja nie będę za dużo się rozgadywał, bo mi się tu pamięć komórki kończy. A tu mamy kościół Ojców Reformatów Świętego Kazimierza w Krakowie. Mury do niego. No i proszę Państwa, jakkolwiek dzisiaj wolno już, żeby było w kościele więcej niż 5 osób. Ja byłem na mszy świętej w kościele Świętego Marka, gdzie dopuszczalny limit w tej chwili jest 27 osób, a było nas wieczorem tylko 8. No ale może powoli ludzie się przyzwyczają, że można z powrotem chodzić do kościoła. No toalety zamknięte, prawda? Ludzie się rozglądają, co jest. Tu widać Plac Szczepański i tu w kierunku rynku. Ale co najciekawsze, tam Teatr Stary, prawda? Zachodzące niemalże słońce. Ale co najciekawsze, ten nasz Kościół Świętego Kazimierza, Ojców Reformatów, mimo tego, że przecież według obecnych przepisów mogłoby się tam zmieścić spokojnie co najmniej Świętego Kazimierza, co najmniej 20 osób, stoi dalej zamknięty. Więc niektórych księży dziwna gorliwość jest zastanawiająca, wręcz szokująca. A ja tu tylko pokazuję jeszcze kawałeczek Placu Szczepańskiego, Teatru Starego. Tam w dali widać Kościół Świętego Jana Ewangelisty i Chrzciciela. No tam widać piękna magnolia kwitnie. Ja nie będę się już rozgadywał, tylko chciałem zauważyć, że jeszcze jeden przejaw normalności, że między Wielkanocą a Świętem Bożego Miłosierdzia do wczoraj z komunikacją w Krakowie była tragedia. Były kilkugodzinne przerwy, gdzie praktycznie prawie nic nie jeździło. Natomiast dzisiaj znormalnieli i już się da wytrzymać. Więc ora et labora by było coraz lepiej. Fontanna jeszcze nieczynna. No ale wszystko przed nami. Co daj Boże. Amen, amen, amen.